Wodzu, witam w kolejnym epickim na kanale. W tym tygodniu, słuchajcie, z tych tajemniczych gier, to są ostatnie tajemnicze gry, za tydzień już wiemy, co będzie. Z tych tajemniczych gier, ostatnich tajemniczych, mamy dwie gry, słuchajcie. Mamy Ogu and the Secret Forest. I to dzisiaj wam pokażę i ogram, a druga gra to jest Deathloop, słuchajcie. Co ciekawe, Deathloop jest cała seria, przejście gry na kanale, odcinki, możecie sobie wrócić, obejrzeć, zobaczyć, ale nie było jej w epickim, więc też ją pokażemy 2 dni od tego filmu w epickim, słuchajcie. Chcę wam jedną rzecz pokazać na starcie. No granie ma języka polskiego to jest w ogóle opcja. <laughs> Słuchajcie, w opcję. Nie ma języka polskiego, jak widzicie. Takie proste, przyjemne. Okej, no dobra, słuchajcie. Zacznijmy grę. Gra podobno... Ja nie w ogóle nie słyszałem o tej grze. Easy. Nie, no normal. Jest tak wszystko dziwnie narysowane. Taka animacja, do której ja za nią nie przepadam. Grafika może inaczej, czy te postacie, no to takie... Powiedziałbym, że sam tak potrafię narysować, ale jestem kompletnym beztalenciem artystycznym, więc pewnie bym skłamał. Oczywiście, jak zwykle zachęcam do pisania komentarzy, oceniania, sugerowania, co dobrze, co źle. Wspierajcie kanał jak możecie. Ostatnio bardzo się bardzo rozwijamy, nowe rzeczy się pojawiły, shorty. Dobra, chcielibyśmy... Czyli jest ogu, czy to zakładam, że to jest ptak i jego jedzenie. Nie, bo on ma ogon. Ptaki nie mają ogona. Cześć, ogu. Dobrze, super. Mogę chodzić w WASD. Znaczy, próbuję iść w WASD, ale mi to nie wychodzi. Ej, czy tam nie było WASD? A teraz mi chodzi strzałkami. Jezus, co? Co za bzdura. Chyba że tam były strzałki. No to wtedy przepraszam. Może tam były ten. Dawaj mi tu. Butterfly net, siatka na motylki. Siatka na motylki. Dawaj tu ciasto, pie cake. A nie, tu pie cake, bo to wyglądało trochę jak pancake, a to jest czapka. Dobra, ja nawet nie wiem, jak klasyfikować to będzie przygodówka, co będzie. No mam wszystko, mam pełne wyposażenie. Mam czapkę i mam... Ja jestem jakimś dzieckiem, nie wiem, to jest bubr? To ma taki... Ej, poczekaj, bubr ma taki ogon, taki kaczy ogon i trochę taki ogon, znaczy kaczy dziób i ogon, o. Ej, to chyba jest bubr, ja jestem chyba bobrem, shiftem. Szu, szu, szu. Nie możesz podnieść łopatki? On wszędzie może usiąść. To jest podejrzane. To ja już tu wyczuwam spisek. Czemu trzeba przytrzymać, żeby zamknąć, jakim klawiszem się... Dawaj liścia. Weź tutaj porusz, bo to będzie motylek.
Nie można rozwalać rzeczy. 0 na 10. Wszędzie może usiąść. W ogóle dziwny typ. Tu jest... Ja jestem bobrem? Dobrze mówię bobrem. A, D. Czekajcie. A, D. On robi takie... Masz, teraz cię pacnę w łeb. Dobra. Tu mamy tak, tam mieliśmy owieczkę, tu mamy króweczkę. Wszędzie może usiąść. To jest jakiś achievement za to, że mamy świneczkę. No tak, dobra, taki jakiś świat zwierzątek. Ja wyszedłem na przygodę, bo ja chcę polować na... Wiecie. Mogę usiąść też w teczce? Taczce? Chyba nie. Dobra, tu mogę wejść? Otwieraj mi ten sklep. Owca! Owca, bo zaraz sobie inaczej pogadamy. Nie wiem, po co samouczek łapania motyli, skoro tutaj nie ma motyli? Dobra, weź, możesz usiąść, nie? <laughs> Też możesz usiąść, też możesz usiąść. 10 na 10, mogę wszędzie... Ej, czy to się... Czy patrzcie? No nie wierzę. Znaczy, po co był samouczek łapania motyli? To też jest... Myślałem, że za każdym razem będę oglądał pełną animację, to bym chyba dostał wścieklizny, ale na szczęście nie. Po co ja zbieram te rzeczy? I to w ogóle miała być siatka do motyli, ale to trochę działa jak... Dawaj mi łopatę. Szkoda, że on ma takie pazury, a nie łopaty. Dobra, ej, żabka jest. Dobra, chodźmy do żabki. Idź do żabki! Nie możesz. Stój, ptaszorze! Ptaszorze! No ptaszorze, stój, bo sobie inaczej pogadamy. Ptaszorze. Nie wiem, mam za słabego kija. Mogę zadzwonić po przyjaciół. Przyjaciele? No, oczywiście, że dzwonię po ciebie. A, to nie, że łopata, tylko że ten, widzicie, no, jakie mądre. Ten ptaszor mnie denerwuje, a tu coś, patrzcie, zniszczone jest po prawej, jakiś... To wygląda jak słup wysokiego napięcia. Dobra, nie mogę tego niszczyć. Oczywiście mogę usiąść, już widzę miejsce do siedzenia. O co chodzi z tym siadaniem? Jakiś fetysz mają twórcy tej gry na punkcie siadania?
Ściana zobaczyła ptaszora i się rozwaliła, bo to jest święty ptaszor. Ptaszor, święty, najświętszy ptaszor ze wszystkich ptaszorów. On jest tak świętym ptaszorem, że wszystkie inne ptaszory nie są święte. Nabijam się oczywiście. Mogę usiąść? Ej, ej, to nie są łapki, zwracam honor. Zwracam honor, nie mogę tu usiąść. Dobra, ta przygoda tak o sztapę trochę wymyślona. Dobra, tu pewnie zaraz mnie coś zje. Nie, to ta gra jest za milusza, żeby mnie coś zjadło. A ja będę szybko, bo to pewnie dźwięki wydaje. Teraz ten wielki ptaszor się pokaże, zobaczycie. Ten ptaszor tylko razy 100, patrzcie. Pieczęcie się rozpierniczyły. Co, ja muszę wejść do 6 jaskiń? To jest chyba w ogóle ręcznie rysowane, tak trochę wygląda. Boż, ja się w ogóle gdzieś przyniosłem. Chłopie, tam rodzic się będzie o ciebie martwił. Dobra. Kogoś, kto zamykanie samouczków wymyślił, powinni zwolnić. Jezus Maria, ktoś to testował w ogóle? No dobra, mamy jakiś journal. Nie wiem, ja tu biję coś, mam monety. Teraz mogę rozwalać wszystko, bo w tym świecie... Słuchajcie, w tym świecie siatka na motyle jest po prostu killer, ostatecznym killer bossem. Ostatecznym narzędziem zagłady. Ja mogę tu wejść między drzewa, no tam jest skrzynka, no przecież muszę tu wejść. Opuśćcie mnie tam! No dobra, coś nowego, to są, wygląda jak nasionka. Po co ja zbieram nasionka? Po co ja w ogóle to wszystko zbieram? Tam jest na dole jakiś handlarz. Cześć, handlarz! Cześć, co masz? Ej, to teraz wygląda jak ten... Darksiders 2. Get the ticket. Dobra, no chodźmy tu. Ptaszorki spierniczyły. Mam monetkę. Czy to jest taka metroidvania, że ja będę musiał się wracać, żeby zdobywać umiejętności i wracać się wtedy, żeby przechodzić pewne ścieżki, słuchajcie. Dobra, ten coś maluje. Jakiś kido. Ja w ogóle dostaję te przyrządy, nie wiedzieć czemu. Weź maluj.
Co mi dało, że ja to namalowałem? Nie wiem, pewnie coś mi dało. Raz trzeba trzymać S, raz nie trzeba trzymać S. Dobra. No to skaczę, wiadomo, że mam tu iść, ale pewnie w drugą stronę będzie znajdźka. O, są źli! Dobra, są źli. Jungle, jungle. Jest motyl, wreszcie. Po co był samouczek milion lat temu, skoro teraz mogę złapać motyla? No, jest motyl. 11 motyli muszę złapać. Dobrze. Po co ja zbieram te rzeczy? Nie wiem. Jest jakiś inwentory? Inwentory. Jest. Inwentory. Jak ja mam tu? Czekajcie tu. Use. Quest. Dobra. Hint. Mapa? Pokaż mi. Pół. Nie mam nic. Cześć. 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 Jest chrabąszcz, ten żuczek. Żuczek, chrabąszcz. Nie, to jest żuk egipski. Siema. Mogłem go złapać pewnie w siatkę, głupi jestem. Ale myślałem, że ja mogę z nim pogadać, nie mogę usiąść, nie? Aż, ej, siadanie może regeneruje życie, słuchajcie. Tak teraz pomyślałem, L, coś mi jest, na, dobra. Find i tak dalej, dobra, znalazłem. Żuczek mi spierniczył, bo jestem głupi. Kompletnie nie mam pojęcia, po co ja to zbieram. O, właśnie tego. A tu spierniczyłeś, cwaniaczku! To daleko nie uciekłeś. A tam była żabka. Nie, to był kwiatek. Ej, motylek jest. Motylek. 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 Ej, odradza się wszystko, bez sensu. Nie będę wiedział. Jest motylek, patrzcie. Ej, to jest ten. Jak on się nazywa? Jest taki zwierzak z takim dziwnym nochalem. Proszę bardzo, mamy drugiego motylka. Siema. Tu mamy jakąś zagadkę i mamy skrzynkę. On mi coś mówi, jak ja mam to przejść, a ja oczywiście jestem głupi, przeklikałem. Natomiast tu mam wejść pewnie pod wodospad, bo tam jest sekret. Ej, patrzcie, tu jest jedzonko. No oczywiście, że jest. Dam ci jedzonko za to, jak mnie przepuścisz. A dobra. Reset nie chcę. Czyli to jest taka krótka, logiczna zagadka. Spróbujmy ją przejść.
No nie. Trudne to nie było. Weź! To jest jakiś kamień, ale ten po prostu będzie moim przyjacielem. I on jest przepychaczem kamieni. Tak, to jest siłacz, widzicie? Ej, to nie jest żuczek gównotoczek? Nie, to jest ten. To jest jeden z żuków, tylko on się jakoś inaczej nazywa. To jest jeden z żuków, tak, to jest jeden. To jest jeden z żuków, one są właśnie za takie siłacze uznawane. A nie, ja jego siłę po prostu zdobyłem. No czyli odblokowujemy kolejne umiejętności, kolejne skille. I mogę spaść? Nie mogę. A mogę tu przejść? Mogę. A przeszedłem tu, bo... Dobra, nieintuicyjne to jest. Tu mogę, tu, no, tu niby miało być z perspektywy skali, że tam jest niby wyżej, a to jest... No dobra, czyli chodzenie po wodzie też będzie. Na razie zbieram różne rzeczy. To mi sami będzie trzeba odkryć po co. Ja też nie zamierzam nie wiadomo ile w to grać. Tam jakiś dziwny typ stoi. To jest jakiś kotowiewiór. Chodź tu, kotowiewiórze. O, patrzcie, kotowiewiórze. Dobra, mamy znowu zagadkę. Dobra, takie urozmaicenie zagadek nie jest złe. Mogę tu przejść, no to żadna zagadka. Aha, bo żebym ja nie wpadł do dziury, tak? Dobra, proste. Te zagadki nie są zbyt skomplikowane. Chyba takie było ich założenie. A jeszcze raz pacnij to. Nic. Dobra, będziemy kończyć ten epicki. No ja jestem kompletnym odbiorcą tej gry. Kompletnie. Jedyne, co mogę o tej grze powiedzieć, to, że jest urocza. No ale to ja nie wymagam od gier, żeby były urocze. Już nie teraz. Zobaczcie, nie mówcie mi, że ja tu przejdę. Wiecie? Oszukam system, patrzcie. Sfakam system. Chciałbym. Jeszcze sobie zablokowałem, głupi jestem. Tam można było sfakać system, a tu nie można. Dobra, no. Weźmy, pacnijmy to. Pac. Dziękuję. I pewnie co, wyjście u góry, co? Już nawet widać gdzie.
I to odrośnie, tylko to jest najgorsze. Jak ja stąd wyjdę. Do wody wejść nie mogę. Tu jest, patrzcie, tu jest pac. Idziemy po te serce. Serca są, jak wszyscy wiecie, bardzo ważne w życiu człowieka. Musiałbym przejść, czekajcie. Musiałbym przejść. Właśnie o to mi chodzi. Myśl, człowieku, myśl. Proszę bardzo. Tam nic nie da. Żeby to serce odkryć, to patrzcie, teraz robimy tak. Patrz. Odkryję to serce i kończę. Muszę wam pokazać, jakim jestem mistrzem zagadek. Jesteś głupek, głupek, a nie mistrz zagadek. Szukam system. To rusza te dwie, a teraz to. No to mi zamknie. To musi być, a czekajcie, a teraz tak, to. Czekajcie, to, poczekajcie, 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 poczekajcie. To i patrzcie, patrzcie. I co się mówi? Mówi się, przepraszam mistrzu. I są cztery serduszka. Mówi się, przepraszam mistrzu. Tak się mówi. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym epickim. Przypominam, że będzie to Deathloop. No tutaj nie wiem, co o tym powiedzieć. Widzicie. Tak jak to, co widzicie, to jest. Słuchajcie, no co mam wam powiedzieć. Są jakieś proste zagadki. Gameplay, ta walenie tym czy czymś, no to nie ma żadnego feelingu, ale to chyba nie ma mieć żadnego feelingu, nie o to chodzi. Więc zostawiam wam ocenę. Ja nie jestem odbiorcą tej gry. Być może ktoś jest. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym epickim. Nara.